Dzień dobry, dzień dobry. Jedziemy do Niemiec.
Po co tam jedziesz, Wadi, do Niemiec?
Nie, to ty mnie gdzieś wieziesz.
Jak?
I
Mieszko załatwił nam zlecenie. Jakiś montaż akumulatorów na barce.
tam chyba będzie sześć akumulatorów. dwieście dwadzieścia pięć chyba.
No.
Yy, kwasowe, a my będziemy tam montować żelowe. O, zobacz. Inspekcja transportu była. My tu zaraz jedziemy jak na Kołbaskowo. Na Berlin, a później tam do Porto. I będziemy tam statek szukać. Jakieś tam kabelki, wszystko przeserwisujemy, zobaczymy, co trzeba, podorabiamy. Do Berlina mamy sto trzydzieści jeden kilometrów. Tu już widzimy znaki hamowania, że było sto dziesięć, dziewięćdziesiąt, a teraz to osiemdziesiąt. Pisze. I tu chyba ostatnia bramka. No i kamery są.
No i tu już z- zaczyna się granica. A tu były budki, zaraz zobaczysz.
No to granica państw. Pańska.
Zaraz będzie informacja, ile można jechać na ich terytorium.
Ty fajnie, że nie ma granicy, nie? Że se przyjeżdżasz i już.
No, no tu była, wiesz, jaka takie, takie normalnie budy były, jak tego, jak na C P nie, tu całe, o tu.
O. Właśnie to jest ta granica. Policja niemiecka.
O, i teraz pokaż tablicę, Wadi, tu będzie z prędkościami, o widzisz?
O. O.
Ile wolno jechać. W zabudowanym jest pięćdziesiąt, poza sto i sto trzydzieści.
Za miastem sto. Deutschland. No już mamy znak koniec ograniczeń. Można jechać za sto trzydzieści.
Czyli dwieście na liczniku. <laughs>
No. Tu wiatraki, droga inna. Nie tak jak w Polsce. O, tu panele słoneczne. Na polu. Ty, dużo ich jest.
A?
Energia słoneczna.
Patrz, pod różnym kątem, nie?
No, bo to na kosu, na tych, na, na takie kosu, kosu, kosu.
O, patrz, tu jeszcze, zobacz.
Dużo ich jest. Tu już za skarpą schowali się.
Ale jeszcze idą, czy nie?
O, tu zobacz ile jest.
Ty!
Jak ciemne chmury. Ty, to ile to prądu produkuje?
Rozbudowują się cały czas.
No.
Tak dużo nie było.
Co to, Martin, to lądowisko?
Tak. Obwodnica północna Berlina.
Tak.
O, zwęża się trochę, patrz, to już będziemy lądować chyba.
Ale szerokie drogi, oho, ho.
Ile mamy tu już mamy trzy tylko z pięciu. Ale i tak fajnie, nie?
No, a do miejsca docelowego mamy jakich czterdzieści dziewięć kilometrów. I tam gdzieś będziemy statek szukać.
O, tu Poczdam, pięćdziesiąt dwa pokazuje, widzisz?
No.
To mówię, nawigacja coś przekłamuje, jakaś rozbieżność jest.
No, ale idziemy. Pa, cały czas pada deszcz. Pogoda atrakcyjna. Wakacyjna. Zobacz, a to rowerek z koszykiem, zobacz.
Dla psa albo kota, patrz, tu przewozi.
No. Fajnie.
Gdzie mają kota? Dziadek z babcią tam <laughs> kotka mają.
Lubię podróżować, bo zawsze można coś nowego zobaczyć.
Ty, w drugą stronę pod prąd na rondo mamy jechać.
Ty, to jedziemy jak w tym,
W Anglii.
w Anglii.
Patrz, do Teletubisia. W lewą stronę na rondzie jedziemy, widzisz?
Po angielsku.
A, cześć, pozdrawiamy.
A, to tu jakaś chyba fa fabryka. Nie fabryka, a tego. Y, jakieś owoce rosną.
Truskawki? Nie.
Za dwieście metrów na rondzie pierwszy zjazd.
I znowu to rondo będzie. A tu na rondzie to już normalnie. Po europejsku. Dzięki Bogu, że przestało padać. Tu już znaleźliśmy. Tu barka stoi. Wysokie brzegi. Bardzo.
I pan już odłączył też, ej?
Zaraz tam pójdziemy do maszynowni i zobaczymy te akumulatorki. To taki włas.
Żebyśmy się nie pozabijali, to...
Idę tam na dół.
Poczekaj, pajączaki tu.
Ale podłącz go, podłącz go.
Ludzie, poczekaj.
Nie, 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 nie działa gniazdo.
Gdzie ty, Martin, tam prowadzisz?
Czekaj. O, tam do dziury.
Gdzie?
Zobacz, tu dziura świetna. O, tu jest skrzynia.
Jak buda psa, człowieku.
Ty, buda psa. Ale śmierdzi, ślizgo.
Pokaż.
O ludzie.
Ty to w tej dziurze.
Strasznie wygląda, ja nie parę razy sam wrzucałem, przerzucałem.
A zobacz, jak to nakręcone.
Już tam ci, już ciągnę światełko, panowie.
Czekaj, zaraz zobaczymy, gdzie tu...
A to właśnie ten kabelek trzeba poprawić.
To chyba ten jest wyjście i ten. Trzeba miernik przynieść i zobaczyć tu, bo tu... I po kolei będziemy wadik odłączać.
Obecnie słuchaj, jak się dowiedziałem, że mamy...
Bo powie mi pan, na ile to chodzi, bo jest sześć akumulatorów, trzy i trzy. Jakie jest napięcie wyjściowe z tego?
E, szczerze mówiąc, tu jest e, czarna magia, bo tu był taki e, poprzednia załoga miała takiego mechanika, to, to działa, to żyje, to daje prąd.
Nie wiem. Ale to działa teraz. To czyli tak trzeba podłączyć jak jest. To czyli muszę przynieść miernik, żeby sprawdzić wady, bo nic nie...
No to idziemy po narzędzia, po to wszystko będziemy
Tak.
Tak, tutaj...
sprawdzać.
Tak, bo ona z dwadzieścia cztery daje, daje dwieście dwadzieścia, nie?
I na przykład przyjmijmy, że ten jest wyjściem, na przykład. Nie, to jest dwadzieścia. Ten
Zero.
dwadzieścia. To który ma więcej?
One obecnie są odłączone, prąd do nich, prąd do nich nie dochodzi, mogę włączyć prostownik, żeby było widać wyraźniej.
Czekaj, minus plus. Nie, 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 nie. Zaraz dojdziemy.
Yy, Martin, zobacz tego.
No, którego?
Tego.
No.
I tamtego ostatniego.
Tego?
Tak.
Nie, to będą dwa minusy. I tam też będzie minus, no tak.
Tam też.
To nic nie pokaże. To, to nie może tak być.
No bo tu jest do tego, do budy podłączone mi.
Tu wychodzi, czekaj, tu wychodzi. Czekaj, to, to i to, to jest ładowanie chyba. Czekaj, to, plus i to. To jak, tu jest plus i tu jest plus? No patrz. Tu plus odchodzi i tu plus odchodzi.
No a to na pewno plus. Ale gdzieś idzie ten plus.
A tu jest minus wspólny. Poczekaj, to chyba rozdzielone jest tu i tu. Nie, tylko. No tu, tu jest minus na pewno. To musi coś pokazać. Co to jest? Ty, no, no nic nie pokazuje.
Jeżeli mam mogę wejść w słowo, panowie, to my do końca na sto procent nie wiemy, czy te trzy pary tych akumulatorów mamy idealnie podłączone, że nam dają dwadzieścia.
No. Ty. Ty.
To znaczy dają dwadzieścia cztery, ale tak kurwa krótko.
No bo patrz, Wadi. Ten tylko, ten wychodzi, idzie do plusa.
No.
Ten wychodzi, też idzie do plusa. Te dwa idą do plusa.
No. No.
No to czyli zostaje ostatni. Ten idzie do minusa.
No.
No i nie, nie mam. No jak plus i minus powinno mi dać coś tu. Ale nie mam w ogóle, widzisz, nie pokazuje mi w ogóle.
No widzisz, może być też
No.
Poczekaj, a mniejsze napięcie?
kurwa dwadzieścia cztery i dwanaście, nie?
No i tak mu się pokaże.
Ty, no coś musi pokazać.
Żeby było kurwa cztery procent.
Nic mi nie pokazuje, ty. Ty. No a plus, plus i minus.
To w ogóle technologia akumulatorów jest pomieszana, widzisz?
No, poczekaj, ale tu...
Bo mamy A G M, mamy jakoś...
Tu w ogóle mi nie pokazuje. Czekaj.
No, może być tak, że jedna para wcale nie podawała prądu, co?
Ale co dwanaście?
osiem, osiem volt ma?
Gotowane, no.
siedem volt, może nie ma prądu.
No są teraz to...
sześć volt,
One są wydojone, w, ja ich chyba prawie miesiąc temu nie dolewałem do nich.
pięć volt, tak chyba jest, Wadi, ty. Tak mało mają napięcia, patrz, pojedynczo mierzę.
A ty jak gdzieś tam podłączałeś, to coś tam pokazywało.
osiem i pół volta. osiem voltów. No zaraz policzymy. dwanaście ten ma.
To ona jest zdrowsza.
Ten ma. Ten ma dziesięć. Ten ma dziesięć. Ten ma dwanaście. Dobra, podłączamy, nie będziemy tego. Nie wiem, nie wiem jak jest tego.
One są od samego początku, dosłownie pięć dziesięć minut po wyłączeniu motoru, że ładowanie wchodzi.
Bo jak włączy pan ładowanie, to będzie śmierdział i może zaiskrzyć coś.
A nie śmierdziało nam.
Nigdy, nigdy nie
Nie śmier...
No właśnie, że zawsze ten...
śmierdziały, ale wygotowywuję wodę po dolaniu może dwa tygodnie muszę znowu piątkę na cztery akumulatory wlać.
Tak, bo mają...
Może tak już słaby elektrolit jest, że, że nie, nie śmierdział nam przy, przy ładowaniu.
To zaraz byśmy zobaczyli, tylko na chwilę byście włączyli i zobaczymy ładowanie. Czy, czy to idzie ładowanie.
Włącz, Grzesiu, prostowy.
Poczekaj, zobaczymy tam na wyjściu.
Uwaga, włączam.
Poczekaj, poczekaj.
Chwila, zaraz podłączy.
Wejdę se tu.
Tu ten dwa, bo tak, tak?
Ale tu.
Yy, nie, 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 ten na dole, ten na środku, na środku, nie ten, nie, na G T R C, na G T R C. Ten, tak, i musi dać na prawą,
No.
Co tu zaświeci?
na, na prawą burtę.
Tu, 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 tu jest minus.
Tu.
Tak. Uwaga.
Mówcie kiedy, mówcie kiedy.
Chwila. Co, co? Tu jest plus. Tu jest plus. To wszystkie, te wszystkie trzy to wychodzi na to, że są plusy. No bo jak tu plus, no wszystkie plusy. To ten będzie tylko minus. I co tam pokazuje ci? No zobacz, widzisz coś?
dwadzieścia pokazuje.
dwadzieścia. Dobra, ten też po, powinien pokazać coś koło dwudziestu.
No i takie napięcie mamy teraz.
dwadzieścia.
I tu
dwadzieścia.
też dwadzieścia, czyli tu jest dwadzieścia cztery. Tu jest wspólna masa, czyli tym idzie masa tylko. Masa. A odprowadzenie? Dobra, tu, a drugi odprowadzający? Nie ma. Dobra, wyłączyć.
To znaczy ja nie włączę.
No, teraz ładowanie.
Co teraz Wadi tam pokazuje?
dwadzieścia cztery.
Dobra, dwadzieścia cztery. Tutaj powinien też pokazać dwadzieścia cztery.
dwadzieścia cztery.
I tu dwadzieścia cztery.
I tu jest dwadzieścia pięć.
Dobra, dobra, wyłączamy.
Ładowanie jest dobre.
Ładowanie idzie, dobra.
Tu już trzy żelowe akumulatorki wsadziliśmy. Wsadziliśmy. I tu mamy takie dodatkowe utrudnienia, bo mamy bieguny odwrotnie w tych żelówkach. Bo te kwasowe normalnie mają lewy plus, plusik, a te żelowe prawy plusik. I musimy to kabelki podorabiać, nowe oczka pozarabiać i żeby to prawidłowo wszystko podłączyć, żeby to działało. I tu na śrubeczki będziemy skręcać. Wszystko na oczka przerobimy, żeby styk był fajny. Też jest fajne imadło na stoliku. I teraz tu dorabiam mostki z kabelka trzydziestki piątki. Normalnie końcówki zarabiam dla Marcina. Marcin tam skręca, ja tu szykuję kabelki.
Będzie za krótka. Dam bez podkładu.
Yy, zaraz ci dam dłuższą.
Masz? O. Wiem.
A jeszcze tego.
A jeszcze tego grubasa.
Nie bój się. Elektryka prąd nie tyka.
Czyli mamy tu minus, pierwszy obwód dwadzieścia siedem i cztery, drugi obwód dwadzieścia siedem i pięć i trzeci obwód. Ile tam jest, patrz?
dwadzieścia siedem i cztery.
Dobra. Gdzie mamy cęgi jeszcze cęgami? Ile płynie?
Yy,
Tu z tyłu, z tyłu. A zamknąłeś już ją.
Niektórzy koledzy mają bardzo dobre rozwiązanie, że mają, kurde, wyświetlacze, kurde, stanu napięcia, kurde,
no.
Tak.
oddzielnie oświetleniowych, oddzielnie rozruchowych i do stylówki wyprowadzone. Że człowiek nie ma, kurde, niespodzianki jakiejś, że nagle, kurde, rano wstaje, a rozruchowe są biedne, nie?
Patrz. Tu już malutko co ładuje.
zero przecinek osiem ampera.
To też czasami jest tak, że nowe, kurde, działają, działają, działają i później szkołą, nie?
Tak, niecały jeden. To jest malutko, a ten, ten?
Nie masz dokładnie rozeznania, czy one się ładują.
Albo wyłączył. A tu?
Tak samo, zero przecinek dziewięć.
Wiedza jakby.
Na jakim teraz ta ładowarka jest? Włączona jest?
Tak.
Na dwójce?
Tak jest.
No to spadło, elegancko spadło.
Tak, to już znaczy, to weszło po dwadzieścia osiem voltów i amperaż spadł na słabe trzynaście czternaście.
Bo było po dwanaście. No. No, no bo, bo, bo jest, widzę, że spadło, no. No to czyli jest tego.
Tu jeszcze dwa kabelka poprawiliśmy.
Ty. To to było od ładowania. Widzisz te, ten kabel, co wywaliliśmy.
Tu taka przetworniczka.
Od tego ładowania ten kabel był ten.
Ale to i tak chyba by nie działało.
Chyba nie działało to.
dwadzieścia pięć i siedem. Tam nie ma strat. Dobrze. A poczekaj na tamtych.
To drugi silnik.
Ten gorzej.
Tu przyszedłem na koniec. Taka piękna przyroda. Tu z kamyczków wylany beton. Tak brzeg wzmocniony. A tak normalnie obrzeże, no to są z takiej blachy, z metalu grubego. To właśnie ta barka. To my tam akumulatorki robiliśmy. Zrobili, wszystko działa. Tam jeszcze do przetworniczki poprawili kabelek i oczka. I jeszcze tam oczko poprawili na rozruszniku. To właśnie cały mechanizm to taki fajny. O, tam też widać w wodzie podniesiony do góry. I tu zaczyna powoli deszcz kropić. A my już będziemy do domu wybierać się. O, taka to pogoda. Niestabilna. To słoneczko, to deszcz pada. Ale przyroda piękna. A my do domu mamy jakieś dwie i pół godzinki jazdy. No i co, wam życzymy dużo zdrówka, życzymy wam miłych, przyjemnych wrażeń w życiu. Wszystkiego wam dobrego. Lajkujcie, subskrybujcie, piszcie swoje komentarze. Pa.
I co, Buddy? Przyjechaliśmy z deszczem, a wieziemy ładne słońce do Szczecina, nie?
Tak, tak, zobaczymy, co tam się w Szczecinie się dzieje.
To może trzeba zadzwonić. Może Marta nam powie.
Chyba że do Mieszka zadzwonić.
Albo dzwoń. No.
Zaraz już wyjeżdżamy, jedziemy do domu.
Jak, jak, jak będą...
Do firmy.
To jak będą grzeczni, to im trochę słońca przywieziemy.
No ale ja widzę, że tam nad Szczecinem czarna chmura stoi, to chyba tam deszcz leje.
O, to ty daleko widzisz, widzę, Wadi.
No.
<laughs> Dobry masz zasięg.
No, no G P S działa.
U mnie słabo. Drzewa mnie zakłócają mój G P S.
Ty, fajna przyroda tam.
No. O, hulajnogę ktoś rzucił i poszli na pieszo.
No tak jak Polaki. Niektórzy robią.
No ale skąd tą hulajnogę wzięli? Bo widziałeś, tam stacji nie było, to gdzieś musieli tam z, z Poczdamu.
To chyba wysiadła i porzucili to. O, zaczyna kropić. Mister Akumulator.